Znajdujemy się w Łodzi, na terenie kompleksu starej fabryki włókienniczej Wima, kwaterze głównej Cohabitatu. To właśnie stąd nadajemy obecnie nasz twórczy sygnał. Mam na imię Paweł i rozpoczynamy tutaj projekt, który wniesie do społeczeństwa wartości, których od dawna brakowało. Ale po kolei. Przez ostatnie siedem lat zrobiliśmy mnóstwo ekscytujących rzeczy. Wzięły one swój początek z prostego odkrycia. Jak dużo osób poszukuje alternatyw dla wielu powszednich spraw, takich jak budowanie, odżywianie, relacje międzyludzkie, przedsiębiorczość, komunikacja, pozyskiwanie energii czy twórczość. Prowadziło nas to najczęściej do ponownego odkrywania rzeczy prostych. Postanowiliśmy więc stworzyć festiwal, który ułatwia te poszukiwania. W trakcie minionych dwóch edycji Cohabitat Gathering gościliśmy w Łodzi ponad czterdziestu liderów z Polski i zagranicy, wyznaczających nowe horyzonty w myśleniu o człowieku i jego środowisku. Obejrzało go na żywo lub przez internet blisko trzy tysiące osób. Wykonaliśmy też kilka odważnych i udanych prób przełożenia tych idei na praktykę. Budując prototyp domu open source, organizując warsztaty zrób to sam oraz wydając pierwszą w serii Design and Build książkę Podręcznik budowania z gliny. Wszystko to możliwe było dzięki zaangażowaniu i wsparciu ludzi takich jak ty.
Jestem Piotr i wydałem podręcznik budowania z gliny.
Nazywam się Krzysiek i zajmuję się organizacją remontu w naszym FabLabie.
Jestem Martyna, zorganizowałam dwa festiwale i wkręcałam śruby przy nanohabitacie.
Jestem Agata
Jestem Monika.
i gotowałyśmy dla Was.
Na warsztatach.
Make to trzy rdzenie, które w jednym projekcie i miejscu integrują najistotniejsze aspekty naszej aktywności. Pierwszy rdzeń to festiwal. Na pięć dni chcemy oddać Wam tę pofabryczną przestrzeń. Odbędzie się tu zlot twórców Zrób to sam i Europejski Konwent Budowniczych Architektury Naturalnej ze Słomy.
Drugim rdzeniem jest laboratorium fabrykacji lub po prostu FabLab. Już od dwóch miesięcy przygotowujemy przestrzeń dla społeczności twórców Zrób to sam, wyposażoną w infrastrukturę i narzędzia. Pozwolą one na realizację praktycznie każdego projektu, od ogrodniczego przez elektroniczny aż po ciesielski. W ramach MAKE chcemy tutaj zbudować prototyp między innymi turbiny wiatrowej, mikrobiogazowni oraz frezarki C N C. Trzeci rdzeń to platforma internetowa, czyli publicznie dostępna i otwarta dokumentacja wiedzy i doświadczeń. Będziecie mogli skomunikować się z całą społecznością i uzyskać wsparcie dla waszych projektów. I to jest właśnie Cohabitat Make.
Cohabitat Make to ekosystem.
W którym to wszystko jest możliwe.
To dobrze skomunikowana społeczność.
Wiedza.
I otwarte projekty zgromadzone w jednym miejscu.
To po prostu.
Nieograniczone możliwości tworzenia rzeczy potrzebnych.
Tobie,
Nie.
Jej.
a także jemu.
Jeżeli nie uda nam się zebrać środków na projekt, to wszystkie wpłaty bezpiecznie wrócą do wspierających. Jednak wyobraź sobie, jak wyjątkową wartość jesteśmy w stanie wspólnie stworzyć, realizując w praktyce śmiałą ideę ekosystemu MAKE. Zobacz, jak możesz nas wesprzeć i razem świętujmy sukces.